Pływanie pod wodą jest zdecydowanie najszybszym sposobem przesuwania się w wodzie. Przy prawidłowej technice i odpowiednim przygotowaniu fizycznym, pływając pod wodą można płynąć z prędkością, której nie osiągnie się na powierzchni żadnym innym stylem. Pod wodą każdy element techniki ma szczególne znaczenie i zdecydowanie największy wpływ na prędkość pływania wśród wszystkich styli pływackich. Dlatego chcąc szybko i efektywnie pływać podczas wyścigu pod wodą, należy podczas treningu położyć ogromny nacisk zarówno na ćwiczenia techniczne do tego stylu, jak i na zadania treningowe wykonywane pod wodą. W filmie przedstawione są ćwiczenia techniczne, które pomogą w kształtowaniu prawidłowej techniki pływania pod wodą. Ćwiczenie to kształtuje podstawę ruchu podwodnego tułowia i nóg. Ruch delfinowy wytwarzany przez tułowie powinien rozpoczynać się na dole klatki piersiowej. Kolana tuż przed powierzchnią wody powinny rozpocząć ruch w stronę dna, nie przecinając jej powierzchni. Jest to podstawa późniejszego generowania szybkości pod wodą. Szczególną uwagę należy tu zwrócić, aby głowa i barki pozostawały nieruchome, a fala wytwarzana przez tułowie płynnie przechodziła od klatki piersiowej aż do stóp. Po opanowaniu rytmu i struktury ruchu należy to samo ćwiczenie wykonywać z rękami w pozycji opływowej. Ręce, barki i głowa w tym ćwiczeniu powinny pozostawać stabilne i w miarę możliwości nie wpadać w oscylacje. Po opanowaniu ćwiczeń na powierzchni te same zadania należy wykonywać pod wodą. W szczególności należy tu zwrócić uwagę na przesadnie poprawne wykonywanie elementów technicznych, ponieważ spotykając się z dużo większym oporem zawodnicy tracą precyzję ruchu pod wodą.
Ćwiczenia wykonywane w pionie stabilizują pozycję i pomagają wyczuć odpowiedni rytm ruchu delfinowego. Podczas tego ćwiczenia należy zwrócić uwagę, aby głowa i barki w miarę możliwości pozostawały nieruchome. Niezwykle ważnym elementem jest tu zachowanie stałego rytmu pracy delfinowej tułowia i nóg. Mając do dyspozycji głęboki basen, te same ćwiczenia można wykonywać rozpoczynając je z dna. Nieodbijanie się od dna pomoże w uzyskaniu prawidłowego rytmu i efektywnego ruchu. Ruch delfinowy powinien mieć niewielką amplitudę, zachowując jednak wszystkie elementy techniczne. Pływanie pod wodą z zatrzymaniem kształtuje hydrodynamiczną pozycję oraz akcentuje prawidłową strukturę i rytm ruchu delfinowego pod wodą. Pauza powinna być wykonana w momencie zakończenia wyprostu kolana. Ćwiczenie to należy wykonywać zarówno w pozycji na plecach, jak i na brzuchu.
Podczas pracy nóg należy zwrócić uwagę, aby stopy i łydki w momencie wyprostu kolana zostały złączone. Wyrzucanie miękkiego przedmiotu płasko w przód pozwoli ukształtować nawyk prawidłowego ustawienia stóp w momencie wyprostu kolana.